Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będziemy komentować i czytać nie komsomolską prawdę, tylko ukraińską prawdę. Portal założony w dwutysięcznym roku przez Georgija Gongadze, dostępny w trzech językach: ukraiński, rosyjski, angielski. I co my tu mamy? Przede wszystkim mamy sprawę aresztowanego amerykańskiego dziennikarza w Rosji. To jest tutaj ten duży materiał. Mamy tutaj też to, co moją uwagę przyciągnęło szczególnie mocno. Zelenski wyznaczył nowych szefów administracji Ługańskiego i Sumskiego okręgu. Tu jest to opisane w sposób bardzo przejrzysty. Źródło, ukaz prezydenta, detale, nazwiska nowych szefów administracji regionalnej, kto wcześniej był tymi kierownikami administracji, co się wydarzyło wcześniej, czyli kontekst. Tu mamy opisane, że jedenastego kwietnia Gabinet Ministrów Ukrainy zwolnił ze stanowisk kierowników Ługańskiej i, mm, przepraszam, jedenastego kwietnia wyznaczył nowych kierowników okręgu ługańskiego i sumskiego, a w styczniu prezydent zwolnił ze swoich stanowisk kierowników okręgów chersońskiego, sumskiego, zaporoskiego i dniepropietrowskiego, a w środku marca także ługańskiego, odeskiego i chmielnickiego, czyli tutaj wprost piszą o dużych czystkach w administracji. Wcześniej były też czystki takie korupcyjne na różnych stanowiskach, między innymi także w gabinecie samego prezydenta. To, że w Ukrainie sytuacja wokół korupcji i różnych niedociągnięć administracji to duża i ważna rzecz. No niestety to państwo nie funkcjonuje tak, jak powinno. Jest tutaj omawiane w mediach dość szeroko. Co mamy dalej? Mamy tutaj: przegrana Ukrainy stanie się początkiem końca złotego wieku Zachodu. Premier Polski. Faktycznie tutaj, jak często bywa w ukraińskich mediach, ta polska polityka, wypowiedzi polskich polityków są komentowane dość często. Tu konkretnie mamy źródło, przemówienie Mateusza Morawieckiego w Atlantic Council w Waszyngtonie, bezpośredni cytat: jeśli stracimy Ukrainę, stracimy pokój na dziesięciolecia. Porażka Ukrainy może stać się początkiem końca złotego wieku Zachodu. Detale, koniec. Widzicie, bardzo przejrzysta, fajna forma, czytelna. Tutaj trzeba powiedzieć, że ukraińska prawda robi całkiem niezłą robotę, jeśli chodzi o po prostu przejrzystość przekazywania informacji. Tutaj są kwestie sportowe, o tym, że ministerstwo zabroniło ukraińskim sportowcom rywalizować z Rosjanami i Białorusinami.
Tutaj mamy Budanowa, który ogłosił, że korzyść z wycieku danych z Pentagonu posiada tylko Rosja. Jest jeszcze o tym, że Polska wspiera przekazanie Ukrainie mm, gwarancji bezpieczeństwa na szczycie NATO. Tutaj mamy ciekawą rzecz, to jest cały reportaż, proszę Państwa, na wideo, nie będziemy go oglądać, ale podczas kręcenia reportażu na temat rosyjskich nieruchomości we francuskim kurorcie górskim w, Arpa, w Alpach, Courchevel, odkryto także Ukraińców, bogatych Ukraińców, synów wpływowych Ukraińców na ważnych stanowiskach, którzy w czasie wojny zamiast walczyć, wspierać, zbierać środki, wozić towary i pomagać w jakikolwiek sposób, bawią się w Alpach. Tego typu tematy o korupcji elit, o braku odpowiedzialności elit także się tutaj pojawiają. Jest to dość otwarcie krytykowane. Nawet tutaj ukuto taki ironiczny termin batalion Courchevel od nazwy właśnie tego kurortu alpejskiego. Nie wiem, jak to się po francusku wymawia, bo tutaj jest cyrylicą, może zaistnieć jakaś fonetyczna rozbieżność wynikająca z tego, że musieli to zapisać swoim alfabetem, żeby to mm, dało się odczytać. Tak czy inaczej, tego typu tematy są tutaj poruszane. Tu jeszcze jest ciekawa rzecz. Ukraina dopisała firmę Xiaomi do listy międzynarodowych sponsorów wojny. Firmę wniesiono w ten, w ty, na tę listę z powodu tego, że ona wciąż współpracuje w Federacji Rosyjskiej, przy czym nie przestawała od samego początku wojny prowadzić interesów z Rosją i Xiaomi do dzisiaj zostaje liderem, jeśli chodzi o sprzedaż smartfonów w Rosji. Mamy tutaj też wypowiedź Danilowa, człowieka z administracji. Bezpośrednio on jest sekretarzem Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Ukrainy. Tutaj jest znowu źródło, cytat, detale, kolejne, kolejny cytat. I o czym on tutaj mówi? On tutaj mówi o tym, że wiemy o wszystkich procesach, które zachodzą na froncie, wszystkie propozycje dotyczące planów ukraińskich żołnierzy, w tym dotyczące kontrataku, kontrnatarcia, um, nie mają żadnych, żadnych, <laughs> jeszcze raz przepraszam. A tutaj on mówi, że wszystkie Wiemy o wszystkich procesach zachodzących na froncie, żadne domysły dotyczące planów ukraińskich żołnierzy, w tym dotyczących kontrnatarcia, nie mają żadnych podstaw. To wszystko będzie, te wszystkie decyzje będą podejmowane w ostatnim momencie, kiedy będziemy ostatecznie o tym wszystkim decydować. To oczywiście jest w dużej mierze komentarz do tych wycieków danych z Pentagonu, które, co było wielokrotnie mówione także w ukraińskich mediach, miały wpłynąć na ukraińskie plany kontrnatarcia. Tu warto też podpowie- przekazać Państwu komentarz od, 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 od Arestowycza, który mówił u Fiegina, że tak naprawdę to, co ma największy wpływ na kontrnatarcie, to pogoda, że Ukraina potrzebuje na froncie dwóch suchych tygodni, a póki co deszcz pada i pada i że to jest tutaj najbardziej kluczowe. Przejdźmy sobie stąd już na stałą rubrykę zbiórka środków. Zbieramy na piąty już wyjazd do Pułku Kalinowskiego. Mój to będzie szósty wyjazd, ale do Kalinowców byłby piąty. Przede wszystkim, proszę Państwa, oczywiście dziękuję za Wasze wpłaty. Pamiętajcie o jednym, kiedy wpłacacie, wpłacajcie w taki sposób, żeby nie naruszyć także swoich potrzeb. To, co jest bardzo istotne i o czym chciałoby się zapomnieć, bo jesteśmy tutaj dobrymi ludźmi, którzy chcieliby oddać ostatnią koszulę, najważniejsze jest to, żebyśmy my nie potrzebowali pomocy. To znaczy, to jest zasada jak w ratownictwie. Ratownik nie powinien narażać swojego własnego życia, bo martwy ratownik nikomu nie pomoże. Tak samo biedny człowiek nie pomoże nikomu finansowo. Musimy zadbać o siebie, musimy zadbać o polską gospodarkę, musimy pamiętać o tym, żeby tutaj było dobrze i wtedy my będziemy na tyle silni, żeby pomóc innym. Pamiętajcie więc o sobie, nie dawajcie więcej niż jesteście w stanie. Wierzę, że sami to wiecie i bez mojej, yy, moich światłych rad. Yy, I w, po prostu wam pięknie dziękuję za to, co robimy razem. Tutaj jest kanał telegramowy Pułku Kalinowskiego. Tu mamy zdjęcia z użycia dronów. Nie mam tutaj bezpośrednich informacji na temat tego, czy te drony, ten tablet, który tu jest widoczny, to są dokładnie te, na które my zebraliśmy i przekazaliśmy, ale mam informację, że bardzo znacząca część sprzętu tego typu, jaka w ogóle znajduje się w posiadaniu pułku, to jest sprzęt właśnie od nas. Więc jest duża szansa, że na tych zdjęciach jest to po prostu jeden z dronów od was, jeden z tabletów od was. Baterie tutaj też są widoczne także od was.
Przypomnę, jest, trwa cały czas także aukcja charytatywna z modelem trzy D mm, armatohaubicy Krab na ładnej podstawce. A teraz przejdźmy do wydarzeń na froncie. Przede wszystkim, proszę Państwa, dalej największe i najbardziej intensywne walki toczą się w okolicach Bachmutu, przy czym to się stało, stały już takie walki, nazwijmy to bardzo intensywnie miejskie. Mamy tutaj przede wszystkim walkę przy użyciu broni strzeleckiej, lekkiej artylerii, karabinów maszynowych, granatników automatycznych, moździerzy. Oczywiście drony cały czas pracują bardzo intensywnie, ale to się stał już taki bardzo, to już jest taki bardzo kontaktowy bój, w którym no, straty na pewno po obu stronach są koszmarne i po obu stronach obserwujemy pewne drobne sukcesy. Na przykład dwa dni temu pokazałem Państwu, że tutaj zaznaczony był na czerwono taki występ, tu znajduje się dworzec kolejowy, już za torami kolejowymi, które mogą stanowić naturalną linię obrony. Ukraińcy mieli stamtąd Rosjan wyprzeć. Jednocześnie dowiedzieliśmy się, że mm, tutaj zaszły pewne zmiany w składzie osobowym sił rosyjskich, to znaczy flanki tej operacji przejęły siły powietrzno-desantowe rosyjskie, co zwolniło siły Wagnera, które teraz intensywnie nacierają w samym mieście. Po raz kolejny Rosja wysyła najemników tam, gdzie jest najgoręcej, bo jak widać mniej żal im ich tracić. Tak czy inaczej tutaj te walki pozostają bardzo intensywne. Mamy informację, jeśli chodzi o front, o tym, że Południowa Korea przekaże Stanom Zjednoczonym pięćset tysięcy pocisków artyleryjskich dla Ukrainy. Mamy informację o tym, że na, na Białorusi dokładnie zauważono mm, skład kolejowy z ciężarówkami gaz sześćdziesiąt sześć. No, tu nie powiększymy, damy radę to powiększyć, zobaczmy. O, tu widać takie duże zdjęcie, to jest wyjątkowo już antyczna ciężarówka, ale no tego typu sprzęt także jest tutaj sprowadzany na linię frontu. Mamy kolejną ciekawą informację związaną z Wagnerem, to znaczy zmobilizowani Rosjanie zostali przez Rosjan sprzedani przez Ministerstwo Obrony, dosłownie sprzedani grupie Wagnera. Bez możliwości podjęcia przez tych mobilizowanych decyzji na temat tego, gdzie oni chcą służyć. Ciekawa praktyka, na pewno nie podnosi morale. Pojawiły się także zdjęcia pokazujące użycie czołgów, no na razie jeszcze nie użycie, obecność czołgów T pięćdziesiąt cztery, T pięćdziesiąt pięć w służbie.
W rzekomo okręgu zaporowskim pojawiły się takie materiały. Czołgi T pięćdziesiąt cztery, T pięćdziesiąt pięć to jest jeszcze jedna generacja wstecz w stosunku do T sześćdziesiąt dwa, o których był tu osobny materiał, w którym tłumaczyłem, no, że T sześćdziesiąt dwa wciąż pozostaje groźny, no bo nawet jakby czołg z pierwszej wojny światowej wystrzelił z karabinu maszynowego czy armaty w stronę wroga, trafił i zabił, to wciąż byłby groźny. Natomiast ze względu na wiele mm, kwestii związanych z pancerzem, armatą, systemami obserwacyjnymi i tak dalej, nie są to czołgi równie skuteczne, co sprzęt nowszy. Tu jeszcze jedna ważna, no ważna taka interesująca informacja. Pojawiły się pierwsze nagrania haubicy holowanej Giacynt B sto pięćdziesiąt dwa milimetry, produkcja radziecka, ale przekazanej Ukrainie przez Finlandię. Tu w ogóle warto zaznaczyć, że jeśli widzicie gdzieś nazwę radzieckiej jeszcze armaty, haubicy, jeśli ona tam ma literkę B, to znaczy, że ona jest ciągniona, czyli buksiruje maja. A jeśli tam jest S, tak jak na przykład Msta S, to znaczy, że ona jest samochodna, czyli samobieżna. To warto tutaj powiedzieć. Jeszcze, proszę Państwa, wrócimy do tematu, który był omawiany dwa dni temu. Tutaj przypominam, mówiłem o tym, że Rosja zmienia prawo, umożliwiając przekazywanie informacji o mobilizacji danego człowieka w formie elektronicznej. Dwa dni temu mm, mówiłem o tym, że Duma Państwowa przyjęła to prawo w trzech czytaniach. Teraz podpisał to, podpisała to jeszcze Rada Federacji. Pozostał podpis Władimira Putina, który raczej jest formalnością, bo to właśnie z woli tego człowieka i jego otoczenia proces legislacyjny dotyczący tego prawa przeszedł tak błyskawicznie. Przypomnę tylko, co to zmienia, to znaczy, że zamiast wręczać papierowy dokument i wymagać podpisu, wcześniej tak to wyglądało, Rosjanin musiał się podpisać pod tym, że przyjął takie zawiadomienie i dopiero wtedy można go było na przykład ścigać za to, że się nie pojawił w Wojskowej Komendzie Uzupełnień. Teraz taki Rosjanin będzie po prostu wnoszony na listę do rejestru ludzi, którzy zostali zmobilizowani i czy on sobie sprawdzi to w portalu usług państwowych, czy sobie tego nie sprawdzi, nie ma znaczenia, znaczenia. Po kilku dniach zaczyna być traktowany jako człowiek uchylający się od obowiązku, który może zostać doprowadzony nawet siłą do Wojskowej Komendy Uzupełnień i po określonym czasie krótkim pojawia się szereg ograniczeń, Zawieszone zostaje jego prawo jazdy, prawo do zakładania własnej firmy, prawo do przeprowadzania jakichkolwiek operacji związanych z nieruchomościami i jeszcze tam parę innych drobiazgów, więc pojawiają się poważne ograniczenia związane z takimi codziennymi życiowymi sprawami. Zwłaszcza to prowadzenie samochodów jest tutaj istotne, bo wielu Rosjan samochód prowadzić musi, bądź to robi po prostu każdego dnia. Co to tak naprawdę oznacza? To oznacza, proszę Państwa, że po pierwsze kolejna fala mobilizacji nie będzie konieczna. Rosjanie, rosyjski rząd przygotował na własnych obywateli bardzo potężny bat, który będzie mógł zostać wykorzystany po to, żeby zmusić ludzi do służby wojskowej i będzie do tego wykorzystywany, bo no, ciężko sobie wyobrazić, żeby w takim momencie takie prawo zostało przegłosowane tylko po to, żeby z niego nie korzystać. O ile wcześniejsza fala mobilizacji doprowadziła do dużego niezadowolenia ludzi w Rosji, do ucieczki, do wielu dyskusji, ale oporu, jakichś dużych akcji protestacyjnych nie było. O tyle teraz rosyjski rząd uznał, że skoro wtedy ludzie nie wyszli na ulicę z widłami, to można jeszcze mocniej dokręcić śrubę. Za chwilę o tym powiemy, bo już widać reakcję, za chwilę sobie do tego wrócimy, ale póki co w Kursku, Bielgorodzie i Sewastopolu, czyli w trzech okręgach w sumie Rosji, w tym na Krymie, nie odbędą się parady z okazji dziewiątego maja. Tutaj te informacje mają dwie podstawy. Po pierwsze, strach. Ludzie się boją, że tego typu święta mogą przyciągnąć jakieś ataki dronów, chociażby ukraińskich. Po drugie, sprzęt, który zazwyczaj w takich paradach bierze udział, jest w tej chwili zajęty. Zobaczymy, jak inne regiony będą tutaj decydować na ten temat. Hiszpania ogłosiła tutaj, pani Robles, szefowa resortu obrony, ogłosiła, że Hiszpania przekaże sześć Leopardów dwa i dwadzieścia B T R-ów. Tu już ta dyskusja na temat tego, ile Hiszpania przekaże i czego trwa i trwa, a sytuacja się odkłada i odkłada. Tutaj podsumowano, przy czym podsumowała to po prostu mm, instytut zajmujący się, um, urząd zajmujący się statystykami w Niemczech, podsumował, że o dziewięćdziesiąt jeden procent spadł import z Rosji do Niemiec, o dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem setnych Dostawy ropy i gazu z Rosji do Niemiec się zmniejszyły i o sześćdziesiąt i pół procent spadł eksport z Niemiec do Rosji. Dalej, z powodu sankcji w Rosji zatrzymały się stocznie. W tej chwili rozpoczętych i nieukończonych projektów stoczniowych jest trzysta dwadzieścia cztery. Pojawiły się liczne problemy, między innymi takie, że rosyjskie stocznie zamawiały sprzęt od zachodnich partnerów, wpłaciły zaliczki, ale w wyniku sankcji otrzymać tego wyposażenia nie mogą, więc straciły pieniądze, nie mają czego zamontować na statkach, więc próbują przeprojektować te statki i zdobyć pasujące, pasujący sprzęt, który może zastąpić ten, którego nie otrzymały. Rosyjski minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow nie otrzymał wizy do Nowego Jorku, do Stanów Zjednoczonych, żeby przybyć do Nowego Jorku w kwietniu na, na spotkania związane z działalnością O N Z-u. Więc no jest to kolejna taka sytuacja, nie pierwsza już. Sąd w Hadze zobowiązał Federację Rosyjską wypłacić ukraińskiej firmie Naftogaz pięć miliardów dolarów kompensacji za straty poniesione z powodu aneksji Krymu. Po tylu latach pojawił się taki wyrok. Tu mieliśmy powiedzieć o konsekwencjach nowego prawa w Rosji. Mężczyźni w Rosji masowo szukają sposobów, żeby przepisać swój majątek na żonę. Tu widzimy wyniki wyszukiwania, jak przepisać samochód na żonę plus dziewięćset procent, jak przepisać mieszkanie na żonę plus trzysta pięćdziesiąt procent. Wyszukiwań oczywiście to jest taki mm, dowód na to, że ludzie na to reagują dość, powiedzmy, mm, anegdotyczny. To nam mówi mm, tylko tyle, że coś się dzieje, że informacja o tym, że pojawią się problemy, dotarła do Rosjan. Ciężko stwierdzić jednoznacznie, jaka będzie ostatecznie reakcja społeczeństwa. Wiele zależy od tego, czy tego typu wezwania do mm, stawienia się w wojenkomatach, czy przymusowe, siłowe zabieranie ludzi do armii będzie czymś powszechnym, czy to będą pojedyncze przypadki. Niemniej jednak tego typu represyjne i opresyjne prawo wprowadzone w Rosji na pewno w jakimś stopniu wyczerpuje ten potężny, przyznajmy, limit cierpliwości Rosjan, który jednak prędzej czy później się skończy. W którymś momencie Rosjanie powiedzą dość i tego typu mm, środki, które mają uratować linię frontu i tak zwaną specjalną wojskową operację, ten limit cierpliwości Rosjan wyczerpują. Aczkolwiek czy on zostanie wyczerpany za trzy miesiące, czy za dziesięć lat, tego niestety nie wiemy.
W zakładach prochowych w Kazaniu eksplodowała, tu czytamy, makieta pocisku. No taka makieta, że jednemu z pracowników urwało dłoń. Miało do tego dojść dwunastego kwietnia. Oczywiście życzymy samemu pracownikowi zdrowia, natomiast życzymy też, żeby w tej eksplozji jak najwięcej maszyn, które tam pracowały, zostało zniszczonych, żeby te zakłady prochowe pracowały jak najwolniej. W Stanach Zjednoczonych szykują sankcje przeciwko urzędnikom Węgier, tym urzędnikom, którzy są związani z rządem Orbana. Oczekuje się, że dokument będzie przekazany do Kongresu jeszcze w kwietniu. To byłoby ciekawe. Sankcje przeciwko państwu Unii Europejskiej to coś nietypowego, natomiast patrząc na zachowanie rządu Viktora Orbana, w zasadzie ciężko mi tutaj bronić ich i w jakikolwiek sposób krytykować tego typu sankcje. To, co robią Węgry w tej chwili, jest z mojego punktu widzenia no po prostu niedopuszczalne. Niemcy dały pozwolenie nam, Polsce, na dostawę pięciu migów dwadzieścia dziewięć, które dawno temu Niemcy przekazały Polsce. Także no, tego typu pozwolenia są dość standardową procedurą. Tutaj nie, nie było takich problemów jak chociażby przy Leopardach. Tu mamy czołg T dziewięćdziesiąt A, który został sfotografowany w Stanach Zjednoczonych. Prawdopodobnie jest to zdobycz ukraińska, zdobycz, która trafiła w ukraińskie ręce i została teraz przekazana Stanom Zjednoczonym, tak jak Rosjanie przekazywali za drony Iranowi Javeliny i Stingery do badań, tak i do Stanów Zjednoczonych wysłano rosyjski czołg. Dość standardowa procedura, w ten sposób Stany Zjednoczone będą w stanie rozebrać go na części i poznać wszystkie jego słabe strony. Jeszcze tutaj jest pozytywna informacja. Rada Unii Europejskiej zatwierdziła przekazanie miliarda euro na cały taki duży program zaopatrywania Ukrainy w amunicję artyleryjską. To jest w tej chwili szalenie istotne, więc jest to, tak jak mówię, pozytywna informacja. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.